Skąd mam G S O R a? Ukradłem z siedziby Wargaming. Kupiłem bilet na Cypr. Potem pojechałem taksówką pod siedzibę W G. Włamałem się, grożąc, że jak nie wpuszczą mnie, to nie mogę powiedzieć, co zrobię, ale zrobię coś strasznego. Z serwerami WOTA, zhakuję serwery. Wpuścili mnie, a potem poszedłem do takiego pokoju, gdzie były kody na G S O R a i wziąłem sobie. Wziąłem jeszcze dla widzów, ale jak uciekałem z siedziby, bo mnie gonili, to mi wypadły kody dla widzów i wziąłem, został tylko jeden dla mnie. I samolubnie postąpiłem i wziąłem dla, dla siebie. Przepraszam. Taka historia. Może mi wybaczycie. <laughs> O kurna. Mało zwrotny ten złom napisałeś, Maurysol. Niestety, ale ze skręcaniem to jest katastrofa. Też mi to nie pasuje. Najłatwiej, najłatwiej G S O R em strzela się w innego G S O R a. Siemano, Rokusz. Mody jutro. Jak to rejs do Hiszpanii? O co chodzi? Płyniesz z Polski do Hiszpanii? Czy jak to?
Czy ty w ogóle nie mieszkałeś chyba w Polsce? Czy ty mieszkałeś w Polsce?
Keter dwa tysiące dwadzieścia jeden chciałbym się zapytać, kiedy dodasz mnie do klanu pod rezerwy i zarobki dziesięć złotych.
Z Polski płyniesz do Hiszpanii, to ile to będzie trwać? Keter, siemano, dobrze, dodamy do klanu. Jezu, ile płynie taki okręt? Wow. A czemu tak dwa, trzy tygodnie? Ło, cholera. No powiem szczerze, że ja to tak... Hmm. No uważam, że chyba by mi się znudziło tak na okręcie być. Chyba się nie nadaje. Ja będąc na okręcie pół godziny już się nudzę. Internet jest. Właśnie, jak masz internet? Satelitarny czy jaki? Adam Klakson przypilnuje warzywka, jasne. Oczywiście. Satelitarny. Ale ja byłem na okręcie, Kubak. Ja byłem na pirackim okręcie, no to wojenny. Więc nie wiem, o co ci chodzi. To był okręt wojenny pi- piracki. Także wiesz. Nie byłem na zwykłej łajbie. Piratem prawie zostałem. No na goldzie dużo lepiej. Można robić damage. Bo na zwykłych to nie. To nie bardzo. Na zwykłych to można zbierać damage co najwyżej. W Kołobrzegu taki stary pływa. Dokładnie, byłem w Kołobrzegu właśnie. Serio. I to rok temu.
I to jeszcze byłem na tym okręcie, dostaliśmy jeszcze rabat, bo płynęło wtedy tak. Yy... Ja, pies, moja dziewczyna, mama, mój brat i jeszcze tata. Więc kurde, cały pakiet. <laughs> Kurde, ten Szarmle ucieka. O Jezu, jak spierniczył. No nie, no nie dogonię go. Testowe w przyszłym tygodniu. Kruczek, tak, oczywiście, że będą. Czym się różni V I P od Super V I P-a? Super V I P wymaga jednej bitwy w klanie w randomku rocznie, a V I P jednej na trzy miesiące. Czyli Super V I P musi mniej grać po prostu. Rokuszowi chyba urwało połączenie, bo już nic nie napisał na czacie. Skończył się internet na okręcie na łajbie. Ale to chyba jest taki rejs dwa trzy tygodnie, że w, powiedzmy wychodzicie z tej łajby po drodze gdzieś, czy nie? Czy to jest tak, że płyniecie, płyniecie i płyniecie, czy macie na przykład przerwę, możecie, nie wiem, we Francji się zatrzymać? Moja najlepsza bitwa tym czołgiem. No najlepsza, sześć fragów. Mam rezerwy? Mam. To dzięki mnie najlepszy, Maurysol. To dzięki tobie, bo nie kradłeś uszkodzeń. <laughs> Dzięki, ziom. Jakbyś mi ukradł uszkodzenia, to bym nic nie zrobił. Ja Leoparda P T A lubię, panie Szymon Biliński.
Kurde, ile medali! Medal Lechwa Shiloh, specjalista, duży kaliber, medal e, czołgista snajper. Spoko. No, i to na dziewiątki, kurde. No w końcu coś się udało w życiu, bo tragedia była.